Moi drodzy, witajcie w miejscu, w którym magia wiedzy przeplata się ze sztuką uwodzenia. Dzisiaj pragnę podzielić się z wami ukrytymi zakamarkami kobiecego serca, które, jeśli się je zrozumie, mogą przemienić każdy związek w coś głęboko znaczącego. Wbrew powszechnemu przekonaniu, nie pragniemy być w centrum uwagi. Kiedy mężczyzna ma jasną wizję swojego życia, cel, który go przekracza, budzi w nas mieszankę ciekawostek, podziwu i szacunku. Mężczyzna, który nie stawia nas w centrum swojego wszechświata, ale zaprasza nas, byśmy stali się jego częścią, jest nieodparty. Mężczyzna, który potrafi powiedzieć niepewnie, bez agresji i poczucia winy, uruchamia w nas odziedziczoną po przodkach słabość. Spokojna stanowczość to silny magnes, gdyż odzwierciedla przywództwo i autentyczność. Czy boisz się ciszy? Mężczyzna, który to opanuje i nie spieszy się, by wypełnić każdą chwilę pustymi słowami, emanuje pewnością siebie i tajemnicą. W takich chwilach spokoju przyciąganie staje się silniejsze. Kiedy mężczyzna nie daje się nabrać na nasze dramatyczne gierki, kiedy zachowuje równowagę emocjonalną w obliczu naszych prób, staje się zagadką. Nic nie fascynuje nas bardziej niż to, czego nie potrafimy rozszyfrować. Subtelne szczegóły, gest, spojrzenie, słowo ujawniają, że dostrzegasz więcej niż tylko to, co na wierzchu. Dzięki temu czuje się wyjątkowa i niepowtarzalna, a więź między nią a nią jest nierozerwalna. Twoje hobby, te, które kochasz i które na początku jej nie dotyczą, tworzą tajemnicę. Kiedy w końcu ją w to zaangażujesz, rodzi się nowy poziom więzi. Nie chodzi tylko o perfumy. To twoja esencja, ten zapach, który cię definiuje i pozostaje wyryty w twojej pamięci emocjonalnej. Zmysł węchu jest bezpośrednim pomostem do serca. Odrobina psoty, eleganckie wyzwanie wytrąca ją ze strefy komfortu. To ta iskra kontrolowanego zagrożenia, która przyspiesza puls. Rozgniewanie jej, a następnie wywołanie u niej szczerego śmiechu powoduje uwolnienie substancji chemicznych w jej mózgu. Ta zmienność emocji sprawia, że jest uzależniona. Nic nie pokazuje jej, że ceni cię bardziej niż niepewność. Jeśli uzna, że jesteś wartościowym człowiekiem, a nie tylko wielbicielem, będzie walczył, żeby cię odwieść od związku. Drodzy subskrybenci i nowi goście, to, że dotarliście aż tutaj, oznacza, że cenicie sobie rozwój osobisty i autentyczne relacje.
Jeśli ten filmik zrobił na tobie wrażenie, nie zapomnij polubić go i napisać w komentarzu, która z tych słabości najbardziej cię zaskoczyła. Twoja interakcja jest siłą napędową, która napędza mnie do działania. Do zobaczenia następnym razem.